Ale ja uważam, że nasz kraj to jest taki kraj, gdzie rządzą tylko i wyłącznie urzędnicy. Żebyśmy mogli wybudować dom, musimy się płaszczyć, prosić urzędnika o pozwolenie na budowę. Żebyśmy mogli wyciąć jakikolwiek krzaczek, czy jakieś mniejsze drzewo na naszej działce, bo nam akurat przeszkadza. Musimy się prosić urzędników. Ba, musimy zapłacić pieniądze. I to całkiem sporo. Żebyśmy mogli zdecydować, gdzie będziemy składać na naszą emeryturę, to nie możemy. Musimy wpłacać do państwowej instytucji pod nazwą ZUS. Czy możemy się leczyć? Też musimy się leczyć za pośrednictwem takiej instytucji, która nazywa się NFZ, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia. Jeżeli ktoś chce prywatnie, oczywiście, ale składkę na NFZ musi dalej płacić za pośrednictwem ZUS-u. Ja przez 25 lat pracując, prowadząc firmę, czyli jako będąc krwiopijcą wstrętnym, wyzyskiwaczem, który zatrudniał ludzi, nauczyłem się jednego, że jeżeli ja chcę do czegoś dojść, to jeżeli urzędnik pierdnie w tym kraju, to ja muszę biegiem przynosić mu papier toaletowy, żeby miał gdzie wytrzeć kupę. Przez 25 lat tak żyjąc, wreszcie powiedziałem, że nie, nie będę robił coś, co mi każe urząd. Nie będę robił coś, co każe mi władza państwowa, jeżeli to jest bezsensowne, kretyńskie i idiotyczne. Proszę Państwa, jak można się przeciwstawić władzy państwowej? Władza państwowa ma policję, wojsko, urzędników, komorników, ma wszystkie atrybuty. Co mamy my jako obywatele? Mamy jedno. Prawo w naszym kraju. Prawo to znaczy przepisy, których nie powinno się łamać. Które władza państwowa co prawda łamie, ale robi to niezgodnie z prawem. Dlatego odmówiłem płacenia dalej składek na ZUS. Ponieważ artykuły Konstytucji, tak już będę przynudzał, 31, 67, 64, 68 mówią, że nie muszę obowiązkowo ubezpieczać się w ZUS-ie, czyli w instytucji państwowej, która prawdopodobnie mi tych pieniędzy nigdy nie odda. Dlaczego? Wszyscy o tym wiedzą, ZUS jest bankrutem. ZUS powinien akumulować nasze pieniądze, czyli zbierać je, te, które wpłacamy ze składek emerytalnych i robić z nich lokaty bankowe, kupować akcje przedsiębiorstw, w każdym razie zabezpieczać. Tych pieniędzy, które powinien w ten sposób zabezpieczyć ZUS, to jest mniej więcej tyle. Przepraszam, najmocniej nie włączyłem telefonu, moja wina.
No oczywiście złośliwość rzecz marna. Nie dzwonił przez pół godziny czy godzinę, teraz dzwoni. Tych pieniędzy ZUS powinien mieć zakumulowanych tyle, ile wynosi wartość wszystkich mieszkań, wszystkich domów jednorodzinnych, wszystkich domów bliźniaczych, wielorodzinnych w Polsce. Proszę sobie wyobrazić, jaka to jest wielka suma. Wszystkie mieszkania w całym kraju to powinien być majątek ZUS-u. Ja wiem, że to jest trudno ogarnąć. Te pieniądze nasza klasa polityczna, nasza władza, która rządziła nas nie tylko przez ostatnie 20 lat, ale przez ostatnie 40 lat, przeznaczyła na własne potrzeby, czyli przekupienie pewnych grup społecznych, które były dla niej ważne. Natomiast my, jako większość obywateli, nie jesteśmy ważni dla władzy. My jesteśmy tylko dla władzy dojnymi krowami, które trzeba doić po to, do tego czasu, aż będzie ich można wydoić. Dlatego emeryci są tak mało ważni dla naszej władzy, bo już nie można z czegoś wydoić, bo nie mają. Podjąłem walkę z ZUS-em. Oczywiście państwo nasze nie może dopuścić do tego, żeby jakikolwiek człowiek wyłamał się spod władzy ZUS-u, pod władzy państwa. Dlatego przegrałem w dwóch pierwszych instancjach sądowych, czyli w sądzie okręgowym i w sądzie apelacyjnym. Będę się odwoływał dalej i nasze państwo nie zobaczy ani złotówki z moich pieniędzy, które są przeznaczone tylko dla mnie, bo przecież ZUS jest przeznaczony dla nas, nie dla państwa, dla nas. Powinny te pieniądze być dla nas. Kto lepiej zagospodaruje te pieniądze? Ja czy niewydolna instytucja państwowa? Czyli czy państwo ma prawo ode mnie zbierać pieniędzy, czy nie ma? Nie ma prawa. Nie ma prawa. Nie chcę więcej, że państwo mnie okradało, bo to jest po prostu kradzież. O ZUS-ie to już było właściwie wszystko. Dziękuję za cierpliwość.
Oddamy teraz głos wiceprezesowi Kongresu Nowej Prawicy oraz prezesowi regionu Śląsko-Dąbrowskiemu, panu Wiesławowi Lewickiemu.
Dzień dobry Państwu. Już się nie muszę przedstawiać, zostałem przedstawiony. Ja podobnie jak kolega Grzegorz do polityki weszłem po to, by zmienić coś w tym kraju. Nie po to, żeby dostać się gdzieś tam na górę, sobie dobrze żyć, oczywiście z waszych pieniędzy i rozwijać się dobrymi samochodami i tak dalej. My chcemy jako ugrupowanie zmienić całokształt rządzenia się w tym kraju. Uważamy, że to ludzie, pojedynczy ludzie, dla nas najważniejsza jest jednostka, a nie ogół. Jeżeli dla jednostki, tak jak dla kolegi Grzegorza, opłacenie składek ZUS jest niekorzystne, musi mieć prawo sobie, musi mieć prawo wyboru. Może się pomylić, owszem, sam niech odpowiada za swoje czyny, ale musi mieć możliwość prawa wyboru. Nie może być tak, że ktoś nam mówi, co jest dla nas dobre, a co nie. Sami zdecydujmy. Musimy mieć prawo do pomyłek, do popełniania błędów, do naprawy tych błędów. Wtedy nie może być tak, żebyśmy się składali, płacili na zdrowie dla kogoś innego, tylko dla siebie. Oczywiście w drodze dobrowolności możemy to robić. Nie możemy tego robić pod przymusem, jak obecnie jest. My płacimy ogromne składki, nie mając nic z tego. Służba zdrowia w Polsce katastrofa. System emerytalny, no w zasadzie trup. Prawda? Edukacja narodowa. Proszę sobie włączyć filmik na YouTube. Starczy zobaczyć ostatni wywiad robiony po egzaminie gimnazjalnym. Po prostu porażka. Wszystko, co państwo robi, jest niewydolne. Stadion Narodowy, zapomnieli dachu zamknąć. Ale to nie jest ich dach. Oni za to nie płacą, my za to płacimy. Wybudowanie stadionu narodowego przepłacone kilkakrotnie, ale to też nie są ich pieniądze, to są nasze pieniądze. Nie pozwólmy więcej, żeby ktoś decydował za nas. To jest nie do pomyślenia, żeby się dało zadłużać nasze przyszłe pokolenia. Co za 20 lat, za 30 lat powiedzą ludzie o nas? Jak to jest możliwe, żeby dzisiaj władza obecna wiedziała, co jest dla nas dobre, ile nam trzeba bezpieczeństwa, trzeba nam straży miejskiej, może straże leśne, gminne, może jeszcze od powietrza, od wody. Jeżeli tylko pozwolimy raz, żeby oni decydowali, co jest dla nas dobre, żeby mogli w imieniu naszym zaciągać zobowiązania, zniszczą ten kraj i niszczą. Mnie tak naprawdę polityka nigdy nie interesowała, ale po prostu nie da się żyć w kraju, gdzie się widzi, co się dzieje, że ten kraj niszczeje. Pracy nie ma, walczą o to, żeby ona była. No ale wiadomo, jakby urzędnicy zwalczyli bezrobocie, to by sami pracy nie mieli. Także walczą tak, żeby bezrobocie było jak najwyższe. Wtedy mają większe zatrudnienie, większe dotacje i tak dalej, i tak dalej. Ale w wyniku tego wszyscy, którzy jeszcze coś mogą, którzy nie mogą patrzeć, jak tu się żyje, wyjeżdżają z tego kraju. Musimy coś z tym zrobić. Ci, którzy zadłużają nas, którzy drukują pieniądze bez pokrycia, tworzą katastrofę. Ta katastrofa nadciąga i ona nadciągnie lada chwila. Nie można w ten sposób postępować. Musimy przywrócić normalne zasady, w których człowiek, który jest uczciwy, Który jest pracowity, musi mieć lepiej niż ten, który nie jest uczciwy. Dzisiaj nie opłaca się być uczciwym, nie opłaca być pracowitym, nie opłaca się być prawdomównym. Przecież ci wszyscy na górze kłamią, kłamią w żywe oczy. Już z Donalda Tuska śmieją się w internecie. Jak mówił, że jak facet, który nie ma prawa jazdy, może stawiać radary, a co robi? Stawia. Kłamie. To jest kłamstwo. Jak mógł powiedzieć wcześniej, dochodząc do władzy, że składki w OFE nie są nasze? On to powiedział. Sąd teraz potwierdził najwyższy, że nie są nasze. Po prostu ten system jest zły, nie ludzie. To jest system zły, w którym opłaca się być oszustem, kłamcą i w ten sposób wybijać się. My chcemy przywrócić normalny system, w którym opłaca się być uczciwym, prawdomównym, pracowitym i tak dalej. Także musimy to przywrócić. Trzeba się do nas zapisywać, zostać sympatykiem, wspierać nas. Wtedy są jakiekolwiek szanse, żeby to zrobić. W ten sposób, tkwiąc dalej w takim systemie, jak obecnie jest, długo nie pociągniemy. A nasze dzieci, nasi wnuki nam tego nigdy nie wybaczą. Nie zawsze mówiono, socjalizm to jest ustrój, tak jak Kisielewski dobrze mówił zawsze, jest to ustrój, w którym bohatersko zwalczane są problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Walczą teraz walczą, żeby w lesie było czysto, zmuszając nas do podpisywania umów śmieciowych. Skąd oni wiedzą już, ile kto wytworzy śmieci? Oni wszystko chcą wiedzieć. Dlaczego człowiek, który jest w miarę uczciwy, segreguje śmieci, powinien mniej płacić? Dlaczego ktoś wszystkich do jednego wora wpycha? W ten sposób się robi bałagan. Tak samo jak ten człowiek, który zdrowo żyje, powinien mniej płacić na lekarzy, to po prostu mniej będzie chodził do lekarzy. A ten, który nie dba o swoje zdrowie, powinien więcej i niech się nauczy, żeby dbać. Dlaczego ten, który nie dba o zdrowie, ma korzystać z pieniędzy z tego, który dba? Jest to wypaczony system. Dlatego system socjalistyczny jest ogólnie zły. On powoduje to, tak jak mówiono zawsze, ustąp głupiemu. Głupiemu trzeba ustąpić. No ustąpiliśmy. Raz ustąpiliśmy, drugi raz, trzeci raz. No i mamy w Warszawie to, co mamy. No cały Sejm mamy taki. No i teraz co z tym zrobić? Oni oczywiście, tak jak kolega dobrze powiedział, oni się oparowali wojskiem, policją, tworzą ustawy pomocnicze, nawet już polskie wojsko i policja nie wystarcza, to już chcą pomocy z zewnątrz.
Ale system niewolniczy jest ogólnie niewygodny i on się zawsze kończy. Tylko kwestią, w jaki sposób on się teraz kończy. Bo ZUS jest w zasadzie bankrutem. To jest trudno. Mało tego, on jeszcze ksie z nas, z pracy. A gdzie są składki tych wszystkich ludzi? Gdzie są składki tych ludzi 10 lat temu płacących, 15 lat temu, 20, 30? Gdzie to są pieniądze? Nie możemy mówić, że to jest jakaś umowa pokoleniowa, bo jeżeli umowa pokoleniowa, to dlaczego młodym ludziom coraz gorzej jest założyć działalność gospodarczą, sprzedawać jarzyny na targu? Mało chcą go wydoić z ZUS-u, chcą jeszcze kilka mandatów ze Straży Miejskiej mu dać pod przykrywką prawa, żeby ściągnąć, bo jeżeli Rostowski wpisuje z mandatów wpływy do budżetu, to chcą. A starszy człowiek, który de facto powinien być na emeryturze, dostać swoje pieniądze, on musi wybierać między zakupem żywności a lekami, tak? No to gdzie jest ta umowa? Jaka ta umowa jest? Ta umowa chyba polega na tym między starej daty złodziejami, a nowej daty złodziejami, tak? Żeby dalej tkwili przy tym korycie i mogli nas okradać. Bo nikt z nas chyba nie chce, żeby nasi rodzice, nasi starsi, bliscy ludzie w ten sposób musieli wybierać. Żeby nie byli niedożywieni albo nie mieli na leki. A oni to robią. Także nie będę się już rozchodził, oddaję głos już naszemu gościowi głównemu, panu Januszowi Korwin-Mikke, który jest symbolem walki o wolność, własność i sprawiedliwość. Proszę bardzo, panie prezesie. Dziękuję.
Tak, tak. Zanim oddamy głos panu prezesowi, chciałbym poinformować, że została teraz puszczona lista sympatyków, lista mailingowa, na którą będziecie informowani o wszystkich akcjach Kongresu Nowej Prawicy na terenie tutaj regionu śląsko-dąbrowskiego oraz powiatu żywieckiego. Po spotkaniu będzie można zrobić pamiątkowe zdjęcie z panem prezesem, zakupić książki pana prezesa z autografem oraz różne upominki Kongresu Nowej Prawicy. Można się też również zapisać do Kongresu Nowej Prawicy, zostać członkiem. To oddam głos teraz panu prezesowi Kongresu Nowej Prawicy Januszowi Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo. Chcę od razu powiedzieć, że żegnamy kolegę Grzegorza Sowę, który jedzie na kolejne spotkanie do Katowic, zdaje się, tak? Kłaniam się, panie Grzegorzu, a ja zostaję.
Proszę Państwa, jak słusznie powiedział pan prezes Lewicki, my walczymy nie tyle z ludźmi, co z systemem. Bo jeżeli system jest zły, no to ludzie zupełnie rozsądnie zaczynają zachowywać się no właśnie nieuczciwie, bo to jest jedyny sposób przeżycia się. Jedyny sposób przeżycia na jakimś odpowiednim poziomie gospodarczym. Każdy jest katonem, że gotów jest rodzinę głodzić, byle tylko być absolutnie uczciwym, prawda? Aha, usiąść przy tym, tak? No dobrze. Usiądę. Nie lubię tego, ale dla pani to zrobię. Dla pani to zrobię, okej. Także w złym systemie, jak się mówi o socjalizmie, to takie stare powiedzenie, jeszcze mój ojciec mi mówił, co się stanie, jak socjaliści obejmą władzę na Saharze, no nic się strasznego nie stanie, tylko po 400 razy co przejściowy brak wiatru. Otóż to ten system, który działa odwrotnie niż normalny system, powoduje, że ludzie bohatersko walczą, żeby no, zrównoważyć ten szkodliwy wpływ ustroju. No i to się czasami udaje. Polska, proszę zwrócić uwagę, że Polska pod okupacją Unii Europejskiej ma w tej chwili tempo rozwoju około 1%. Ale popatrzmy na Niemcy. Niemcy, wspaniały kraj, znakomici inżynierowie, wspaniali technicy, kapitaliści też trochę było, tam Daimler, prawda, czy Messerschmitt, czy Krupp, czy Thyssen. Było trochę kapitalistów, dużych, bardzo wiele średnich. Kiedyś mieli pracowitych i wykształconych robotników, teraz już przeszłość, ale mieli 30 lat temu. I co się stało, proszę Państwa? Pod okupacją Unii Europejskiej ten wspaniały kraj ma tempo rozwoju minus 2%, a firmy niemieckie zakładają się nawet w Polsce, ale na Ukrainie, w Chinach, wszędzie, byle nie w Unii Europejskiej. Powtarzamy, przyczyną jest zło, w przypadku eurosocjalizm, prawda, bo to właśnie nastąpiło. System, w którym nie żyjemy za własne pieniądze, tylko żyjemy za pieniądze przegłosowane. Prawda? W socjalizmie to jest rzecz, która nas absolutnie odróżnia od tych wszystkich partii w Sejmie lewicowych, bo przecież to wszystko partie lewicowe, wszystkie PiSy, PO, SLD, no PSL to nie jest w ogóle partia, tylko to jest związek zawodowy chłopów z ulicy Wiejskiej, więc tam trudno mówić o jakiejkolwiek ideologii. Ale pozostałe partie są lewicowe bądź skrajnie lewicowe, jak Solidarna Polska czy Ruch Palikota. Prawda? I te wszystkie partie uważają, wzorem towarzysza Janosika, że one mają prawo zabrać Kowalskiemu i dać Wiśniewskiemu. My jesteśmy zwolennikami obrony własności prywatnej i państwo nie ma prawa zabrać Kowalskiemu, dać Wiśniewskiemu. Jeżeli tylko powiemy, że państwo ma prawo zabrać Kowalskiemu, dać Wiśniewskiemu, to natychmiast ludzie przestają pracować i zajmują się tylko zbuntowaniem gangu 51%, który będzie mógł przez głosowanie obrabować pozostałe 49%. To jest demokracja, która jest totalitarna. W demokracji większość może wszystko. Żaden król francuski nie miał takiej władzy, jaką ma w tej chwili parlament. Mając 2/3 może zrobić absolutnie wszystko. Nie ma żadnych ograniczeń, zmieni sobie konstytucję, prawda, i zrobi, co będzie chciał. Demokracja jest ustrojem totalitarnym, czego sobie mało kto zdaje sprawę. I Karol Marx powiedział wyraźnie, że wystarczy wprowadzić demokrację, a już, no nie mówił słowo ogólna większość, a już ludzie wprowadzą socjalizm. I rzeczywiście miał rację. Stany Zjednoczone w momencie, kiedy żył Karol Marx, były krajem kapitalistycznym, rozwijały się bardzo burzliwie. Do roku 1828 co najmniej się rozwijały naprawdę bardzo, bardzo burzliwie. No i potem się zwolna, zwolna, stopniowo z republiki robiła demokracja. No i w tej chwili to jest, co się dzieje, to jest kompletna stagnacja, to jest tempo rozwoju no, około +1. Kraj, w którym kiedyś panowała wolność, kraj, w którym do